Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Dying Light. Okazało się, że udało mi się otworzyć przednią bramę po odciągnięciu zombie od przejścia. Spróbujmy odnaleźć czekoladki. Dobra, kawa. Hałwa. Gdzie są czekoladki? Dobra, mamy pudełko czekoladek. Spróbujmy spokojnie stąd wyjść, nie wzbudzając niczyjej uwagi. Dobra, wychodźmy stąd. Jeżeli utkniemy w tym miejscu, to oznacza śmierć. Wracajmy do Gaziego. Mam nadzieję, że w końcu odda mi swoje zapasy. Następnie będę w stanie wrócić do wieży. No i cóż, rozpoczniemy sobie quest ze zrzutem. Zdecydowanie poruszanie się w taki sposób jest bardzo przydatne. Po prostu idziemy gdzie chcemy. Wracamy na estakadę, czyli teoretycznie jesteśmy już o rzut kamieniem od samego Gaziego. Nie będę chciał wdawać się w walkę. Mam nadzieję, że uda mi się trzymać z dala od zombie, które są tak cholernie szybkie, które sprawiły mi tak duże problemy w poprzednim odcinku. Praktycznie ścigały mnie przez połowę mapy, zaatakowały mnie podczas rozmowy z jakiegoś rodzaju naukowcem. Jakimś cudem udało mi się ich odpędzić, nie było to jednak proste. Naprawdę, wydaje mi się, że gdzieś poza odcinkiem będę musiał poszperać sobie po okolicy, zebrać jakiegoś rodzaju zasoby, w końcu wykraftować sobie jakiegoś rodzaju lepszą broń. O ile dobrze pamiętam, gdzieś tutaj było całkiem przyjemne zejście. Błąd. Gazi, mam czekoladki i film.
Tak?
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa! <laughs> Brawa dla Gaziego!
No fajnie. No trudno, będę musiał wejść przez dach.
Nie można było tak zrobić od początku. Dobra, raczej nie mogę wejść tędy. Nope. Nie doskoczymy. W takim razie chyba będę musiał wejść od tej strony.
Skok stamtąd? Jest chyba jedynym rozwiązaniem. No to pysznie, nie jestem w stanie dostać się na tamtą stronę. Tutaj też brak dostępu. Może z tego budynku? No cóż, spróbujmy. Nie jestem do końca przekonany. Może chociaż na okno do góry? Nope. Dobra, to może być trudniejsze niż się spodziewałem. Nie jestem do końca pewien, czy istniało inne wejście, ale skoczyłem z autostrady i jesteśmy. Gazi nie będzie zadowolony. Dobra, dawaj leki, Gazi.
Cześć, Gazi.
Ciii. Teraz mamy film. Mama ogląda.
Dobra, zostawmy go samemu sobie. Nie przyszedłem tutaj po chałwę. Tak lepiej. Dobra, wyjdźmy na zewnątrz, wracajmy do wieży. Mogę po prostu wyjść tędy? Nope, nie do końca. Wygląda na to, że wracamy dokładnie tą samą drogą, którą weszliśmy, czyli przez dach. Gdybym tylko wiedział, gdzie znajduje się moje wyjście. Dobra, jest tutaj. To może być problem. Dobra, udało się. Wow. Młotek zdecydowanie wrzućmy. Uszkodzone przedmioty. Weźmy młotek. No i cóż, wracamy do wieży. O ile dobrze pamiętam, tędy powinno być najlepszą opcją.
Zdaję sobie sprawę, że jestem w kiepskim stanie. No ale cóż, skok na dom Gaziego z autostrady trochę tego zdrowia mi odebrał. Przypuszczam, że była jakaś inna droga, której nie udało mi się odnaleźć. Nie będę się nad tym jednak w tym momencie zbytnio zastanawiał. Mamy leki, wracamy. Nie ukrywam, że rozpoczynając quest z Gazim, miałem nadzieję, że pójdzie on troszeczkę szybciej. Że wyjdziemy, weźmiemy leki, wyjdziemy. Teoretycznie mogłem to zrobić od razu na początku, po prostu wejść na dach, ukraść mu leki. Jestem ciekaw, czy mogłem to zrobić, mimo że quest kazał mi iść i zbierać czekoladkę oraz film. Prawdopodobnie tak. Mam grubą nadzieję, że uda mi się nie natknąć na żadnych koksów. Nie ukrywajmy, trzydzieści H P to nie jest stan, w którym chcę walczyć. Fuck. Zdaję sobie sprawę, mam niewykorzystane punkty doświadczenia. Staram się jednak tego nie robić podczas nagrywania. Generalnie czytanie tych wszystkich perków zajmuje trochę czasu. Wydaje mi się ostatnią rzeczą, którą chcecie w tym momencie, to oglądanie mnie czytającego przez pół godziny, który perk wybrać. Dobra, jak na razie... Fuck. Właśnie chciałem powiedzieć, że jak na razie moje bieganie idzie całkiem nieźle. Z tym, że może nie do końca. Zejdźmy z estakady. Może nie do końca w tym miejscu.
Crane, w kotle ląduje trzy czwarte zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Już lecę.
No i cóż, ona przypomina mi po raz kolejny o zrzucie.
Pierdolone świry. Myślicie, że jesteście niezwyciężeni? Pierdolone świry. Myślicie, że jesteście niezwyciężeni? Chcesz trochę tego, co? Przerobię ci tę jebaną mordę na miazgę! Odpierdolcie się albo was posiekam!
The fuck?
Chcesz trochę tego, co? Przerobię ci tę jebaną mordę na miazgę! Odpierdolcie się albo was posiekam!
Dobra, gość jest hardkorowy. Przypuszczam, że nie będę w stanie mu pomóc, ponieważ to się wszystko dzieje pod estakadą. Gdzieś pode mną. Ja w tym momencie szukam jedynego możliwego zejścia z estakady. Przypuszczam, że ten słup będzie całkiem niezły. Albo po prostu tędy.
No i tak jak powiedziałem na początku, wydaje mi się, że twórcy troszeczkę oszukali nas, jeżeli chodzi o system dnia i nocy, ponieważ jak na razie noc nie nadchodzi, mimo że biegamy już praktycznie przez półtora odcinka, zbierając rzeczy dla Gaziego, co może oznaczać mniej więcej tyle, że tryb dnia i nocy jest oskryptowany względem questów, które robimy, co jest oczywiście zrozumiałe. Dobra, gdzie jesteś? Chcę oddać leki.
Minęły już trzy miesiące.
Idź w końcu do kotła.
Kiedy zamierzają nas wypuścić?
Mam nadzieję, że Brecken nadal żyje. Nie jestem do końca pewien, jakie leki zdobyliśmy, ponieważ nie jest to antyzyna. Okej, nie mogę wejść do środka. Może tutaj? Dobra, nie jestem do końca pewien, gdzie mam zanieść w tym momencie leki. dziesięć metrów, czyli teoretycznie gdzieś pode mną. Albo jeszcze wyżej?
No i znowu. Nie brzmiało jak Bahir.
Dobra, odpuszczam was, rozumiem, że to jest quest dodatkowy. Ja się pytam, gdzie jest Brecken i gdzie mogę dostarczyć leki. Witam.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
Boom, nagroda mistrz. Dobra, wychodzimy stąd. Ruszmy w końcu do questu głównego.
Nope, jestem w złym miejscu. W takim razie tutaj. Nie też Crane.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną. Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce tuż przed zmrokiem. Jade pokaże mi co i jak. To będzie krępujące.
Wyjdźmy na zewnątrz, chodźmy do kotła. Nie jestem w tym momencie pewien, czym jest kocioł. Okej, pogoda trochę się popsuła. Wręcz idealna na bieganie po mieście pełnym zombie. Mam nadzieję, że jesteśmy niedaleko. No i tak jak powiedziałem, mam dziwne wrażenie, że nie wrócimy z antyzyną. Witam. Dobra, to może się przydać.
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Dobrze. Znajdź schronienie i czekaj.
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
Znalazłem? Niby gdzie? No dobra, jak ja się mam was pozbyć? Wejdźmy gdzieś na jakiś wyższy budynek. Gdybym tylko wiedział, jak mam się dostać na górę. Może tędy? Okej, obrywamy. Jest i skrzynia.
Oczywiście, nic tu nie ma.
Fuck, kolejny zrzut.
Widziałeś to?
Dwa zrzuty.
Wylądowały niestety gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi to ktoś inny.
Czy ktoś mi wytłumaczy, dlaczego nagle mamy dzień? Chodźmy do zrzutu. Rozumiem, że musimy poruszać się w miarę szybko. Będę starał się trzymać wysoko, biorąc pod uwagę, że zrzut prawdopodobnie wylądował na jakimś dachu. Znowu wracamy na chyba tą samą ulicę, gdzie robiliśmy pułapki. Albo i nie.
Cholera, spóźniłem się. Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Niech to szlag. Dobra, zostaw to już. Znajdź drugi zrzut. Kieruj się na dym z flary. Skrzynia powinna być w pobliżu.
Zrzut numer jeden padł. Przejęty przez ludzi Raisa. W takim razie wracamy do biegania. Jestem w stanie... Nope, niestety nie. Może tam? Tak lepiej. Czy my wróciliśmy w okolice naszej wieży? Dobra, jestem w okolicy kolejnej pułapki oraz strefy, którą będę w stanie zabezpieczyć za jakiś czas. Na razie jednak będę starał się dobiec do skrzyni. Dlaczego mam dziwne wrażenie, że po raz kolejny zostanie ona przejęta przez ludzi Raisa?
Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
Crane, nie bądź debilem. To skończy się źle. Dobra, przeskoczmy tutaj. Widzę flarę. Zły pomysł. Strasznie zły pomysł. No cóż, tam nie wejdziemy. A gdzie skrzynia?
Oj, to było słabe. Dobra, nie jestem do końca pewien, gdzie znajduje się skrzynia. Próbuję oszczędzić sobie więcej upadków. Może zejdźmy tędy, a następnie tędy. Wydawało mi się, że widziałem flarę gdzieś na dole. Teoretycznie z wysokości powinienem mieć lepszy widok. Cześć! Dobra, jest spadochron. A skrzynia? Czy ja jestem w tym momencie otoczony? Ponieważ widzę dużo czerwonych trójkątów. Jest i skrzynia. Dobra, pozbądźmy się was. Nawet o tym nie myśl. Ty zresztą też nie. Przypuszczam, że sprawa ze skrzynią nie skończy się tak prosto i za moment może mnie coś zaskoczyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!